Dzień dobry, nazywam się Wojciech Goduński, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu. Dziś moim gościem jest Władysław Grzywna. Witam Cię, aktor.
Siemanko.
Aktor znany z wielu ról, człowiek, którego w zasadzie nie trzeba przedstawiać, bo wszyscy go znają. Jest tak popularnym aktorem. Dzisiaj chciałbym z Tobą porozmawiać o początkach Twojej kariery. Jak to było, że stałeś się aktorem?
A słuchaj, to jest bardzo ciekawa historia. Mam nadzieję, że to jest ciekawa historia, bo to słuchaj, brzmi jak bajka. Spełnienie marzeń. Miałem sześć lat, kiedy moja mama kupiła telewizor i wtedy był jeden program telewizji, oglądało się różne programy i ja byłem zafascynowany programami, takie były dwa programy, to był Słownik Wyrazów Obcych Krzysztofa Teodora Toeplitza i, i Podwieczorek Wielokropek.
Mhm.
Jan Kobuszewski, Jan Ciszewski, Wielokropek, a Słownik Wyrazów Obcych Zdzisław Leśniak.
Tak.
Był taki aktor, proszę Państwa, wspaniały, genialny aktor i on w tym Słowniku Wyrazów Obcych grał wszystkie role, robił takie etiudy filmowe i grał wszystkie role. To znaczy grał na przykład osoba, która, nie wiem, leży w trumnie, za nią idzie kondukt pogrzebowy, a w tym kondukcie idzie on właśnie przebrany za księdza, rodzina to też on, wielopostaciowe takie burleski. Ja byłem tak zafascynowany i to były takie śmieszne rzeczy, że ja nawet nie wiedziałem, że wtedy, że istnieje zawód aktora.
Mhm.
To mówiłem mamie, sześć.
Ile miałeś lat? Sześć.
Ja nie wiedziałem, że istnieje zawód aktora i mówię mamie, że ja będę też się tak wygłupiał jak ten pan w telewizorze. I wyobraź sobie, po latach, a ja mieszkałem na Dolnym Śląsku w takim małym miasteczku Jawor, po wielu latach stanąłem na jednej scenie w Teatrze Syrena, los mnie zawiódł do Teatru Syrena, stanąłem na jednej scenie, w jednym przedstawieniu, grałem ze Zdzisławem Leśniakiem dublurę, czyli jedną rolę, rolę Bretschneidera w Dobrym Wojaku Szwejku w tym samym kostiumie.
Mhm.
Jak ja mu to opowiadałem, że to jest od sześciu lat ta moja fascynacja tym byciem, bycia aktorem i że spełnienie marzenia, on mówi, nie, ty mi tylko taką wazelinę, ten...
Mhm. Spełnienie marzeń.
Ja mówię, Zdzisiu, naprawdę, bo potem zostaliśmy przyjaciółmi. Ja mówię, Zdzisiu, naprawdę, to było spełnienie marzeń i to brzmi jak bajka, ja wiem, ale to prawda.
Mhm. No dobra, ale miałeś te sześć lat i co? Zacząłeś od razu później przygotowywać się? Zacząłeś jakieś role grać w, w szkole podstawowej, czy, czy
Nie, w szkole podstawowej, tak, w szkole, <laughs> w szkole podstawowej, proszę Państwa, od razu w drugiej, w drugiej klasie szkoły podstawowej, ponieważ y, miałem coś takiego, to znaczy ja nie wiedziałem, o co tu chodzi, ale zdaje się, że ja byłem pozbawiony y, y, wstydu.
na akademię jakąś poszedłeś, coś tam? <laughs>
To znaczy ja się nie wstydziłem.
Mhm.
Ja się wygłupiałem, ja śpiewałem, y, więc zostałem solistą chóru. A ponieważ y, miałem tą odwagę wyjść i skakać i śpiewać, y, Koledzy troszeczkę się krępowali, więc zrobili mnie solistą i byłem solistą chóru. Od razu w chórze śpiewałem, a potem w szkole, w liceum no, prowadziłem taki amatorski kabaret, zespół muzyczny i jeszcze działałem w takim zespole przy Domu Kultury, lokalnym Domu Kultury.
Mhm.
No i tak to się zaczęło, ta moja fascynacja.
Czyli w szkole już byłeś też rozpoznawalną osobą. Wszyscy cię pewnie znali, tak?
W szkole, no oczywiście, że tak, no tak, no, zwłaszcza dziewczyny, wiesz.
<laughs> No, chyba o to chodziło.
<laughs> Ale tak, ale ja ci powiem jako ciekawostkę, bo wiesz, o co chodzi.
A powiedz mi, no dobrze, po szkole podstawowej poszedł...
Bo w mojej szkole była na przykład silna sekcja si- siatkówki. Ja bardzo chciałem też grać w siatkówkę, no ale Bozia wzrostu nie dała, <laughs> więc po prostu ja byłem tam, e, podawałem piłki chłopakom. No ale kurczę, zauważyłem, że chłopcy, którzy grali, moi koledzy, którzy grali w siatkówkę, mieli straszne powodzenie u dziewczyn.
Mhm.
No więc co tutaj zrobić? No, zacząłem ćwiczyć, proszę Państwa, stawanie na rękach. I imponowałem kolegom tym, że obchodziłem boisko do piłki ręcznej na rękach. I dziewczyny biły brawo.
Super.
Więc miałem też swoje takie pięć minut.
No i co? Później trafiłeś też do y, szkoły cyrkowej, tak?
Do szkoły cyrkowej, tak, po, po, po liceum, tak żeby się troszeczkę yy, rozruszać i troszeczkę yy, zaczepić. I, no a potem już yy, był teatr.
Czyli byłeś bardzo uzdolniony też sportowo. No bo trzeba być bardzo wysportowanym, żeby do takiej szkoły trafić.
To znaczy, ja miałem dobrą koordynację, zresztą mam to do dzisiaj, uwielbiam sporty i z łatwością mi przychodzą różne sporty, jazda na nartach, tenis, squash, e, tak, koordynacja, ale głównie koordynacja, zresztą z tą koordynacją wiąże się też a propos cyrku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Udział w takim programie e, Gwiezdny Cyrk, nie wiem, czy oglądałeś.
Tak, pamiętam, pamiętam.
No, no to, to <laughs> powiem wam, że zostałem zaangażowany do tego programu tylko dlatego, że koledzy, gwiazdy tego programu, e, no nie bardzo chcieli, e, że tak powiem, wejść na górę, czyli brać udział w tak zwanych górnych numerach. A ponieważ ja y, znany byłem z tego, że, że miałem właśnie tę koordynację i, no i nie miałem takiego lęku wysokości, więc zaproszono mnie do tego programu, żebym właśnie robił te górne numery.
Ale tą szkołę cyrkową skończyłeś, czy to było przerwane?
Tak, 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 nie, skończyłem, tak jest i byłem dyplomowanym, znaczy jestem dyplomowanym artystą cyrkowym. Kiedyś mówiło się yy, cyrkowiec, ale to obrażało w środowisku cyrkowym, obrażało, obrażało ludzi i, i wszyscy poprawiali artysta cyrkowy.
Mhm.
I potem miałem jechać jeszcze na, na studia, takie właśnie była taka wymiana kulturalna, stypendium Ministerstwa Kultury i Sztuki do, do Leningradu, wtedy jeszcze i do Moskwy na, na reżyserię, ale właśnie zrezygnowałem ze względu na teatr.
Mhm. A zawsze się zastanawiałem po takiej szkole cyrkowej. Masz jakąś specjalizację? Jesteś na przykład akrobatą albo, nie wiem, <laughs> klaunem.
Mam, w dokumentach mam napisane akrobata, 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 tak.
Aha. No i...
Ale, ale y, była i żonglerka, i ekwilibrystyka, i i, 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 i gimnastyka, i były różne dyscypliny.
Ale mimo tego, mimo ukończenia tej szkoły cyrkowej, nie poszedłeś w tym kierunku, poszedłeś w kierunku aktorstwa.
Nie, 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 nie.
Jak to się w ogóle zaczęło?
Ale potem, na, ale potem w, w teatrze y, zostało otwarte, Ludwik Sempoliński, profesor Ludwik Sempoliński otworzył takie studio teatralne przy Teatrze Syrena.
Mhm.
Yy, no i tam yy, zdałem egzamin, bo były też egzaminy, było bardzo dużo chętnych, bo to była taka, taka yy, impreza nowatorska, jak na owe czasy.
Mhm.
Miała być to konkurencja dla Miodowej. <laughs> Mieliśmy wspaniałych pedagogów yy, i przez cztery lata właśnie yy, szlifowałem ten zawód pod okiem właśnie Ludwika Sempolińskiego, Lidia Wysocka, Lidia Korsakówna, Jerzy Gruza, Witold Gruca, no Ignacy Gogolewski, także mieliśmy grono naprawdę wspaniałych wykładowców.
Mhm.
No ale niestety potem e, sytuacja w kraju troszeczkę się zmieniła, no i zdawałem potem egzamin eksternistyczny. W komisji, tak, w komisji siedział to Aleksander Bardini i Aleksander Bardini, że tak powiem, namaścił mnie na aktora.
W tej szkole. Mhm. No, czyli masz w papierach jakby zawód aktora.
Tak jest.
Czy już na etapie chodzenia do tej szkoły, czy uczęszczania do tej szkoły posypały się jakieś oferty aktorskie? Już uczestniczyłeś w jakichś, w jakichś rolach?
To tak, tak, tak.
Grałeś w jakichś rolach?
Od początku, od początku, już po miesiącu właściwie za, zaangażowa-, zaangażowano mnie do, do przedstawień, które były grane wtedy na deskach Teatru Syrena. To siedemdziesiąty dziewiąty rok, mój debiut wtedy. Właściwie tak, siedemdziesiąty dziewiąty rok.
A jaka rola dała ci taką rozpoznawalność największą? Co było jakby takim przełomem w aktorstwie, że nagle stałeś się popularnym aktorem?
Yy, ja chyba jeszcze takiej roli nie mam. <laughs> Dopiero będzie.
<laughs> No bardzo skromnym człowiekiem jesteś, no.
Nie, no myślę, że, no myślę, że późniejsza, późniejsza współpraca z Olgą, z kabaretem Olgi Lipińskiej.
No pamiętam, pamiętam jeszcze z młodych lat swoich.
E, tak, to czasami, czasami tak, tak. To więc tutaj rola wójta e, i w ogóle współpraca z Olgą Lipińską to jest niesamowita przygoda, e, szkoła życia, jak myśmy to nazywali.
Ale też gra, grywałeś w jakichś serialach.
W serialach, w, brałem udział także w imprezach śpiewanych, na przykład z orkiestrą Zbigniewa Górnego, gala piosenki biesiadnej, Co mi w duszy gra, parę koncertów telewizyjnych, tak, tak.
No byłeś też chyba w programie Twoja twarz brzmi znajomo, tak? Tam był też fajny jakiś tam incydent w twoim życiu.
Taki, mam taki, tak, <laughs> mam taki, taki epizod, śpiewałem piosenkę Domenico Modugno, ucharakteryzowany właściwie na, na, na gwiazdę z pięćdziesiątego ósmego roku, Sanremo, Domenico Modugno śpiewa Volare. No i, i w jurorach siedziała Helena Wondraczkowa, także mile to wspominam, bo właściwie spełniłem też swoje drugie marzenie, bo zawsze marzyłem, jako, jak dzieciak byłem zapatrzony w Helenę Wondraczkową, więc akurat miałem okazję ją poznać. No i miałem okazję też przytulić się do Heleny Wondraczkowej w tym programie.
Jeszcze mogłeś zatańczyć nawet z nią.
I jeszcze mogłem zatańczyć, tak.
<laughs> Okej. Jeżeli chodzi o same seriale, w którym serialu grałeś jakby najdłużej?
Yy, wiesz, że nie pamiętam, ale chyba był, był serial Synowie, yy, Przeprowadzki, serial... Yy, no nie wiem, tutaj będziesz musiał zrobić jakieś cięcie.
Gra w takich, gra w tych, w tych, <laughs> gra w tych serialach to były miesiące czy lata?
Bo ja z, na ogół... Nie, nie.
Jak?
Nie, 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 proszę Państwa, nie, nie, ja jestem, ja, ja małymi łyżeczkami do przodu. <laughs> Ja jestem aktorem gościnnym. Występuję w serialach gościnnie, po kilka dni zdjęciowych, także to mi wystarczy. Ja nie mam ambicji, żeby zagrać główną rolę, żeby zagrać w teatrze Hamleta. Nie, nie, nie.
Mhm. Ale miałeś też przygodę z, jako aktor dubbingowy. Jak to wyglądało?
Też, no, wyglądało coś takiego, na przykład, nie wiem, czy kojarzysz. Już pora wstać, wyruszyć z domu, przyjaciela spotkać znów. Miły, okrągły, puchaty, bo to mu jest Kubuś, puchaty Kubuś. Kojarzysz?
To twoja piosenka? Ty, ty, ty to śpiewałeś?
No to ja śpiewałem czołówkę do, do Kubusia Puchatka. No to był taki pierwszy, pierwszy, po, początki w dubbingu, tak.
Super, super. Mhm. Ale jak się zaczęło, że w ogóle trafiłeś do tego dubbingu? Po szkole dostałeś jakieś propozycje?
To zdarzyło się tak, że u nas w Teatrze Syrena była bardzo silna ekipa e, tak zwanych dubbingowców, e, więc to tak siłą rzeczy z rozpędu, e, ponieważ graliśmy w teatrze, graliśmy na scenie, więc e, zaproszenie przyszło jak gdyby automatycznie, no i tak zacząłem w dubbingu e, w różnych e, serialach, kreskówkach, <laughs> między innymi z...
Dużo miałeś takich ról dubbingowych?
Proszę?
Dużo miałeś takich ról?
Oj, dużo, ale gdybyś mnie teraz zapytał, żebym coś ci tam podpowiedział, to już nie pamiętam, bo to dawno było.
Najbardziej charakterystyczna postać?
Ale grałem na przykład, grałem z Joasią Wizmur w dubbingu. Joasia Wizmur reżyserowała, proszę Państwa, Shreka. To ona wykreowała Shreka, że Shrek jest tak popularny w Polsce, to za...
I podkładałeś głos czyj?
Nie, ja w Shreku, nie, nie, nie. Tylko mówię, że z Joasią graliśmy w dubbingach, śpiewaliśmy różne piosenki.
Nie myślałem, że...
Ale tak, żebym zapamiętał jakąś rolę, to, to nie wiem, tylko że w, w serialu e, animowanym e, Król Ubu, ale to była taka poważna rzecz, nie dla dzieci, to dubbingowałem chyba z dziesięć ról. E, zmieniałem głosy, ale to była taka fajna przygoda, tak.
No to też trzeba mieć duży talent, żeby takie coś zrobić. Ale co, wyobrażasz sobie taką postać przed tym, jak dostaniesz taką rolę?
Jak wygląda taka postać? Zaczynasz naśladować tą postać?
Wiesz, ja...
Jak to wygląda?
Nie, nie. Myślę, że, że kiedy pokazuje się na obrazku, kiedy pokazuje się wersja oryginalna, to staramy się jak gdyby szybko zareagować i, i spróbować się w tym odnaleźć. I obraz nam jak gdyby sugeruje y, potem rodzaj głosu dodawanego, rodzaj postaci, rytmów.
Mhm. A powiedz mi, jak w dzisiejszych czasach wygląda aktorstwo? Żeby, żeby dostać rolę, to trzeba mieć jakiegoś menadżera, ktoś ci załatwia taką rolę, czy trzeba chodzić na jakieś castingi? Skąd się dowiadujesz o takich castingach ewentualnie?
No proszę Państwa, głównie to trzeba mieć, yy, trzeba mieć szczęście.
No właśnie.
No i trzeba chodzić na castingi. W związku z tym, że mamy pandemię, yy, większość castingów odbywa się w domu, czyli robimy tak zwane self-tape'y. Yy, Co chwilę mamy jakieś propozycje, co chwilę mamy jakieś yy, nowe castingi. No a poza tym współpracuję z kilkoma agencjami aktorskimi, które czasami proponują mi czy to serial, czy to udział w castingu do, do reklamy, czy to reklamę. No ale w pandemii wiadomo jak to w pandemii, spektakle niektóre są odwoływane, mniej, no tak, tak, tak.
Troszkę mniej roboty, troszkę mniej pracy. Mhm. Jakie jest twoje marzy- marzenie aktorskie na przyszłość? Zawsze się o to pytam gości.
No, słuchaj, na przyszłość, ja w ogóle, to jest od początku moje marzenie i powiem Ci szczerze.
Oskar.
Nie, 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 aż tak daleko, ja Ci powiedziałem małymi łyżeczkami, ale moje marzenie zawsze to było zagrać w filmie wojennym o Powstaniu Warszawskim.
Mhm.
A i po części, po części trochę zrealizowałem to swoje marzenie, bo graliśmy kiedyś w teatrze e, Syrena takie przedstawienie Kafe pod Minogą z Hanką Bielicką, Romkiem Kłosowskim, Tadeusz Pluciński, e, Wiesław Drzewicz.
Mhm.
I tam zagrałem <laughs> postać, zresztą sam zasugerowałem reżyserowi, żeby mniej więcej się ucharakteryzować, mniej więcej się e, wkomponować e, w to przedstawienie jako mały powstaniec. Mały powstaniec, więc chodziłem właśnie w tym za dużym hełmie, w za dużym płaszczu. E, I to była taka sekwencja z Powstania Warszawskiego. Niemniej jednak największym moim marzeniem właśnie, żeby zagrać, ale już na poważnie, już nie mówię, bo Kafe pod Minogą miało troszeczkę zabarwienie komediowe.
Mhm.
Natomiast tak, chętnie bym zagrał w filmie o Powstaniu Warszawskim.
No, życzę ci tego, żebyś zagrał.
Dzięki.
Powiedz mi, y, obecnie y, dużo czasu zajmuje ci aktorstwo? Czy masz sporo czasu jeszcze wolnego dla siebie i realizujesz jakieś pasje?
Moje pasje. Moje pasje to sport, y, trochę narty, trochę, trochę tenis. Mamy pandemię, więc trochę tego czasu jest. Od czasu do czasu zdarza się, że spinamy się i pracujemy. Mamy parę spektakli. Gram w, w teatrze Kamienica u Emiliana Kamińskiego.
W tej chwili na bieżąco akurat.
Tak, na bieżąco.
Mhm.
Wspaniałe przedstawienie, Zalotny uśmiech słonia, czyli Z U S. Ostatnie spektakle, zapraszam Państwa bardzo serdecznie do Kamienicy. W, w Kamienicy też gram Upiór w kuchni w reżyserii Tomka Sapryka. Wspaniałe przedstawienie. Od razu jak Zaproponowano mi właśnie, zaproszono mnie do tego spektaklu, to się ucieszyłem, bo to jest spektakl, tak jakbyś się przeniósł troszeczkę w czasie, taki, nie wiem czy kojarzysz, takie były spektakle czwartkowe teatr, teatr telewizji Kobra.
Tak, tak.
No to właśnie tutaj i obs- tak jest.
Przez lata to szło w telewizji.
I tu jest tak precyzyjnie, tak fajnie to skomponowane przez Tomka Sapryka. No i doborowa obsada, no, Maria Pakulnis, Angelika Piechowiak, Sławek Orzechowski, Tomek Sapryk, yy, Michał Piela, Sebastian Konrad, Marcin Troński. Wymieniłem już chyba wszystkich.
<laughs> Obecnie grasz też w jakimś serialu albo w filmie?
No, ostatnio zakończyłem z-, zdjęcia, może jeszcze będzie kontynuacja w Barwy Szczęścia. Yy, w imię Twoje, zdaje się, nie pamiętam, też taki jest serial.
Aha.
No i, no ale jeszcze jest drugi teatr. O, bo pomimo pandemii gram też jeszcze w drugim teatrze, proszę Państwa, Kapitol.
W jakim?
Y, Kapitol, w Kapitolu gramy Akt Równoległy, reżyseria Olaf Lubaszenko i Cud Andrzej Roskin wyreżyserował. O, a poza tym jeszcze teraz przygotowaliśmy taki projekt dla młodzieży, ponieważ mm, wiemy, jakie mamy czasy, więc y, liczymy na to, że, że no, dzieci wrócą do <laughs> nauki e, w realu, że tak powiem, a nie tylko e, i odwiedzą nasz teatr.
Tak.
Przygotowaliśmy spektakl Jan Brzechwa. Brzechwa. Reżyseria Olaf Lubaszenko. Gramy jutro. Właśnie. Jutro, pojutrze, jeszcze w niedzielę. Zapraszamy.
<laughs> No nie dojdzie to do widzów, bo to będzie za jakiś czas ten, ten materiał akurat na, na YouTubie wrzucony. Także, ale ogólnie <laughs> nie wycinam, nie wycinam.
To wytnij to i w ogóle zapraszamy na Brzechwę.
<laughs> Nic nie wycinam z tego materiału.
Dobra.
Zawsze zadaję moim gościom pytanie, ponieważ kanał nazywa się Kopalnia Sukcesu.
O.
Czy osiągnęli już sukces w życiu? Jak to wygląda jakby z twojej perspektywy?
Nie, ja uważam, ja nigdy nie mierzyłem, żeby osiągnąć, nie wiadomo, sukces jakiś taki niewiarygodny i tak dalej. Tak jak mówię, małymi łyżeczkami, spokojnie, ja jestem, tak, osiągnąłem sukces, że proszę Państwa, od siedemdziesiątego dziewiątego roku dalej jestem w zawodzie, aktywny, pracuję i to mi wystarczy.
Mhm.
To jest największy sukces.
A jeszcze się miałem spytać, yy, obecnie, jak grasz w, w, w tych dwóch teatrach, jeszcze ten jeden spektakl dla młodzieży, ile to ci czasu mniej więcej zajmuje w tygodniu?
Mhm.
Codziennie są jakieś spektakle?
Słuchaj, bywają takie momenty, że codziennie są spektakle, a bywają momenty, że jest na przykład tydzień przerwy, jeżeli nie ma prób oczywiście. Bo tak jak przygotowywaliśmy na przykład spektakl Brzechwa, no to grając yy, spektakle wieczorem, no jeszcze dodatkowo rano mieliśmy próby, więc cały czas, cały miesiąc był wypełniony.
Mhm.
Natomiast teraz mamy właśnie, jesteśmy po premierze Brzechwy, więc mamy troszeczkę yy, spokoju z próbami. No i zdarzają się momenty, że mam na przykład tydzień czasu, wtedy sobie jadę Na narty na przykład, tak jak teraz w zimie.
Mhm. A jak to wygląda y, jakby od zaplecza? Jeżeli, jeżeli wchodzi taki spektakl nowy do teatru, y, zgłaszasz się na casting, wybierają cię w tym castingu jako, jako aktora, y, masz jakiś czas na przygotowanie się do tego, to ile to trwa mniej więcej?
Mhm.
Dostajesz swoją rolę, musisz się jej nauczyć. Ile, ile trwa nauczenie się takiej roli?
No niekiedy, no, y, przeważnie y, castingów w teatrze to, to ja się jeszcze nie spotkałem, znaczy jeżeli chodzi o moją osobę z y, castingiem, e, zostaję zapraszany i dziękuję reżyserom, że zapraszają i polecam się na przyszłość.
I przygotowanie? Mhm. Jasne.
Natomiast y, zdarzają się sytuacje, że y, dostaję propozycję zagrania w spektaklu i mam na przykład y, tydzień czasu na przygotowanie roli, bo, bo tak było na mm, w spektaklu Akt Równoległy, gdzie musiałem e, wejść i to była główna rola e, i podczas prób, ale i po próbach musiałem bardzo intensywnie pracować, żeby być sprawny y, na scenie.
Mhm.
No i właściwie moja próba generalna z publicznością to już był normalny spektakl.
A te próby wcześniejsze, przed, przed tym jak publiczność pojawia się na sali, ile trwają?
Mhm. Kiedyś trwały trzy miesiące, ale to był luksus.
Dzień w dzień?
Dzień w dzień luksus, ale to powoli.
Mhm.
Spektakl musiał do, dojrzeć, scenografia, kostiumy i tak dalej. W tej chwili, ten, ponieważ czasy się troszeczkę zmieniły, więc ten proces przygotowania spektaklu jest nieco inny, no i krótszy, no dwa miesiące.
Mhm. Dwa miesiące. To i tak jest sporo czasu, sporo czasu jest na to.
Bywają także... Tak, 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 dwa miesiące.
Ale w tym czasie w teatrze są grane już inne spektakle, tak?
I inne spektakle.
Wtedy przy, przed godzinami jakby grania spektaklu spotykacie się?
Oczywiście my, my, próbu, my próbujemy, tak, my próbujemy rano. O, takie są godziny, jak gdyby z góry założone, że od dziesiątej do czternastej, do piętnastej próbujemy
Mhm. Mhm.
nowy spektakl, a wieczorem gramy normalna produkcja.
I taka próba jak wygląda? Przebieracie się już w kostiumy, czy na roboczo? Tak jak...
No to, to zależy. Jeżeli są próby początkowe, to jest na, najpierw praca nad tekstem, określanie tego tekstu, yy, ewentualnie dokonywania, dokonywanie zmian w scenariuszu.
Mhm.
Dopiero na późniejszym etapie następuje jak gdyby wchodzenie w postać i kostiumy, ale kostiumy to już prawie na końcu. Tak.
Jasne.
Mhm.
I co? I później jest próba generalna i po próbie generalnej, tak jak powiedziałeś, że u ciebie próba generalna, to już było, by, byli widzowie, tak?
Scenografia. Próba generalna. Tak, to już przedstawienie jest, tak, trema niesamowita. Yy, butelka wody za kulisami, bo w gardle ci zasycha. Yy, no tak, ale w normalnym cyklu no to są próby generalne z publicznością. Zazwyczaj dwie, niekiedy trzy. Teraz często się praktuje, praktykuje e, spektakle, granie tak zwane off-Broadway, czyli gdzieś poza siedzibą teatru, e, kilka przedstawień na otarcie się z publicznością.
Jasne.
Na początku też mówiłeś, że od samego początku, już od szkoły podstawowej byłeś śmiałą osobą.
Tak.
Ale w pewnym momencie pojawiły się jakieś duże, większe role, które stały, sprawiły to, że byłeś, stałeś się rozpoznawalną osobą na ulicach. Jak żeś sobie radził z taką rozpoznawalnością?
Ale nie, no z tą rozpoznawalnością to nie przesadzajmy, ale powiem ci tylko a propos tej śmiałości.
Mhm.
Dlaczego ja byłem śmiały, jak byłem, bo ja sobie nie zdawałem sprawy. To brak, <laughs> brak świadomości, że ja wychodziłem, śpiewałem i tak dalej, bo ja sobie nie zdawałem sprawy. Ale potem z wiekiem przyszła trema i ja przyznam się Państwu, że jestem tremiarz, tremiarz. Za każdym razem mam tremę.
To jest dziwne, po tylu latach doświadczenia?
Tak, ale ta trema jak gdyby w moim przypadku mobilizuje.
Mhm.
Mobilizuje, tak. A z rozpoznawalnością, no to no, czasami, ale a propos rozpoznawalności, to powiem Ci taki, jestem tutaj przy, przy Starówce, na Placu Zamkowym, przechodzę, przechodzi starszy pan, mocno starszy pan, ja też jestem starszy, ale ten pan był jeszcze starszy.
Przepraszam pana, czy ja mogę uścisnąć dłoń?
Ja mówię, no poznał no z teatru. Ja mówię, ależ oczywiście, dzień dobry, witam serdecznie.
Proszę pana, naprawdę, pan tyle wzruszeń, co ja zawsze jak pana widzę, to moje serce bije. Naprawdę jestem panu bardzo, bardzo wdzięczny z żoną, zawsze pana z żoną podziwiamy. Naprawdę ten złoty medal na olimpiadzie, naprawdę był pan wielki.
I ja wtedy dopiero do mnie dotarło, że zdaje się, że mnie z kimś pomylił, no ale potem już tak mniej więcej się zorientowałem, zorientowałem się, bo koleżanka powiedziała, no bo ty jesteś trochę do Roberta Korzeniowskiego podobny.
Trzeba się było od razu wczuć w tą rolę. <laughs> Żebyś wiedział, od razu to teraz sobie skojarzyłem, że bardzo podobna twarz.
<laughs> I słuchaj, no i panie Robercie, bardzo dziękuję, dziękuję i przekazuję te podziękowania od tego starszego pana na pana ręce.
Ale medalu jakiegoś nie dostałeś.
No nie, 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 ale było mi bardzo miło.
Super.
A druga, druga taka, te, taka opowieść a propos e, widzów. E, kochani, najwspanialsza recenzja, zalotny uśmiech słonia w, w kamienicy, wychodzę po spektaklu, wychodzi publiczność, no i tam do widzenia, dobranoc. Ten. Dwoje staruszków. Pan z panią wychodzi.
O, proszę pana, pro, proszę pana, muszę panu pogratulować. No bardzo, bardzo ładne przedstawienie, bardzo. Ale gracie? No, to proszę pana, na tym przedstawieniu to trzeba uważać, że wy się w tym wszystkim połapiecie. My z żoną musimy przyjść jeszcze raz.
Nie połapali się do końca.
No wiesz, bo to szybka zmiana akcji.
<laughs> Za szybko.
<laughs> Tak.
A powiedz mi, popularność ułatwia życie, czy utrudnia życie?
No, w pewnym sensie to, to czasami jest miło, czasami jest miło. Były takie przypadki, zwłaszcza w sferze medycznej, kiedy, kiedy akurat no, popularność, to, że ktoś mnie tam poznał, ułatwiło mi załatwianie pewnych spraw, tak jak na przykład... No tak, no było, nie będę mówił teraz o szczegółach, ale takie przypadki były i to są bardzo miłe przypadki.
A jakieś nieprzyjemne przypadki? Zdarzały się jakieś nie, nieprzyjemne sytuacje?
Kiedyś zostałem zatrzymany przez patrol policji drogowej za przekroczenie prędkości. No i proszę do radiowozu. No, wchodzę do radiowozu, matkę, nie, to nie, no. Proszę pana, przekroczył pan tutaj było do pięćdziesięciu, pan jechał siedemdziesiąt pięć, proszę pana, tu będzie mandat dla pana. Pro, dokumenty proszę. A ja wyciągam te dokumenty, no, panie władzo, no, no co pan chce, mandat, pieniądze, chce, chce pan mnie karać, no niech pan zobaczy, kurczę, jak mnie los ukarał, niech pan zobaczy na nazwisko. Grzywna. A idź pan w cholerę! Udało mi się. To było niemiłe połączone z miłym.
<laughs> Dobre, dobre, to jest dobry dowód.
To mi się akurat udało. To, że grzywna, no to a idź pan.
Władku, bardzo dziękuję Ci za bardzo fajny wywiad.
Ja dziękuję. Ja dziękuję.
Super, miło było Cię gościć. E, Proszę Państwa, jeżeli e, odcinek się Państwu spodobał, bardzo proszę e, o wciśnięcie pod filmem ikonki subskrybuj i zostawienie łapkę, łapki w górę. Proszę również o udostępnienie tego materiału.
Ale jeżeli nie, to nałożymy na państwa wysoką grzywnę. A, a propos grzywny, nie wiem, czy kiedyś wygooglałem sobie, mówię, zobaczę nazwisko Grzywna, wygooglałem sobie i wyobraź sobie, tam był taki link, minister finansów. Ja mówię, o co tu chodzi? Dlaczego moje nazwisko? I czytam, minister finansów na ostatniej konferencji prasowej ostrzegł, że w tym roku grzywny będą wyższe. W moim przypadku, proszę państwa, to nie grozi.
Sprawdziło się?
Dziękuję bardzo.
<laughs> Jeszcze raz dziękuję, super.
Dzięki.
Pozdrawiam.